Bohaterem tego odcinka będzie tym razem zupełnie nowy sprzęt, niedawno kupiony w supermarkecie za niecałe dziewięćdziesiąt złotych. A jest to konkretnie kamera Manta M M dwa dziewięć dziewięć Go cztery, która według sprzedawcy filmuje w standardzie Full H D i ma ekranik podglądowy, co sprawia wrażenie, że producenci innych marek w tym standardzie mocno łupią nas po kieszeni. Czy tak na pewno jest? Sprawdzimy to. Już w przedbiegach wychodzi na to, że zapatrzony w cenę i to, co mi powiedział ekspedient, nie spojrzałem na parametry techniczne i wyszło, że jednak urządzenie nie oferuje standardu Full H D. Czyżby sprzedawca świadomie mnie zrobił w balona? Nawet jeśli tak jest, to i tak sprzęt wydaje się być wart uwagi, bo do niektórych zastosowań wystarczy nawet mniejsza rozdzielczość, a można ją sobie podbić do pełnego H D. Z tego, co widać w opisie, kamerka zapisuje do formatu MOV, wymaga karty microSD, także jak najbardziej wszystko przedstawia się ciekawie, dlatego też rozpoczynam pierwszy w cyklu unboxing. Nie będę tutaj opisywał wszystkiego, bo jak widać dodatków do mocowania kamerki dostajemy całkiem sporo, ale mnie w tej chwili interesuje oprócz tego, co kryje wnętrze, to jak w praktyce wyglądają parametry materiału, który dostaniemy w wyniku zabawy tą kamerką. Także, aby nie przedłużać, wypakowuję z paczki to, co najważniejsze i biorę pod warsztat. Włączam sprzęt i ten wita mnie na wyświetlaczu logiem marki Manta. W sumie przyjemnie to wygląda. Właśnie zgłosił się tryb filmowania, widać obrazek informujący o braku karty, więc ją włożę i sformatuję. Tłumaczenie, że tak powiem, ujmujące. O dziwo jednak mamy do dyspozycji tryb filmowania Full H D, czyli jednak ekspedient chyba mnie nie okłamał, jestem pod wrażeniem, ale lepiej cieszyć się dopiero po zweryfikowaniu materiału wynikowego. Także ustawiam tryb Full H D, kręcę przykładowe ujęcie starej klawiatury, a potem robię to samo z rozdzielczością siedemset dwadzieścia Progressive. Zauważyłem, że podgląd na wizjerze jest wyraźny, ale nie jest płynny, bo pojawiają się takie małe czkawki, ale tego typu niedoskonałości mi nie przeszkadzają, o ile w materiale wynikowym ich nie będzie. Także myślę, że te dwa nagrania wystarczą do wyrobienia oceny. Karta z kamerki wędruje do czytnika i czas obejrzeć na pełnym ekranie, co my tutaj mamy. No i co mamy?
Zgrzyt. Hmm, dlaczego tu są pliki A V I? Według opisu na pudełku powinien to być inny format, ale to tylko nazwa pliku, może tylko producent nadaje złe rozszerzenie. Na tą zagwozdkę dobry jest program MediaInfo i jak widać jednak jest to kontener A V I, format kompresji wideo M J P G, a format audio nieskompresowany, ale zaraz rozdzielczość nie jest jednak Full H D, czyli jednak nie ma Full H D, mimo że w menu można go wybrać. Robi się ciekawie, ale myślę, że zaraz będzie jeszcze lepiej, jak odpalę film.
To nagrywamy w rozdzielczości niby Full H D. Obraz no, wygląda na wyraźny, przynajmniej na podglądzie.
Masakra. Myślę, że w czasach początków standardu H D producenci filmów porno, którzy bali się, że standard H D zdradzi zbyt dużo niewygodnych szczegółów, byliby zadowoleni z takiego sprzęciora, bo wprost rewelacyjnie cenzuruje wszystko. Nawet jakbym specjalnie na łamach tego odcinka zwalił konia, to nie muszę się martwić o jakiekolwiek nieprzyzwoitości.
Teraz nagrywamy w trybie siedemset dwadzieścia p.
Identycznie wygląda sprawa z filmikiem nakręconym w siedemset dwadzieścia p. Moje podejrzenie jest takie, że albo firmware nie radzi sobie z kompresją, albo, co wydaje mi się bardziej prawdopodobne, kamerka faktycznie filmuje tylko z rozdzielczością V G A, która jest rozciągana do standardu H D. Jeszcze tak dla porównania obraz z kamery, która filmuje w Full H D. Tak czy inaczej, za jakość i za zgodność opisu parametrów z rzeczywistością kamerka w pełni zasługuje na tytuł gówna roku. Osobiście na miejscu Manty albo wycofałbym ją z oferty, bo psuje im renomę, albo ocenzurował firmware i wywalił z niego oraz z danych technicznych tryb H D, a na dzień dzisiejszy wszystkim chcącym zakupić taki sprzęcior sugeruję jego zastosowanie co najwyżej jako rekwizyt lub źródło zapasowej obudowy do innej kamerki. Ale wystarczy już tej pseudo-recenzji, to jest ekstremalna dekompozycja, także czas na pokazanie, co kryje wnętrze. Płytka czołowa zeszła bardzo sprawnie, więcej zabawy było z rozkręcaniem ścianki pod nią. Jedna śrubka była pod plombą, a druga pod osłonką obiektywu. Wszystkie śrubki wykręcone, a tutaj coś nadal trzyma. Okazało się, że to wyświetlacz, który prawdopodobnie inaczej się demontuje.
Ciągnąłem, ciągnąłem, no i wyciągnąłem. Na szczęście nic się nie urwało. No i mamy widok na płytkę główną. Z tej strony nic ciekawego nie widać, zapewne kilka regulatorów napięcia, sporo elementów dyskretnych i gniazdko micro S D. Jeszcze muszę rozkręcić kilka śrubek, aby dostać się do drugiej strony płytki. No i naszym oczom w pełnej okazałości przedstawia się mikrokontroler, dwa rezonatory kwarcowe, pamięć flash, mikrofon, gniazdka U S B, mikro H D M I, głośniczek, no i moduł kamerki. Strasznie mało tego, nawet nie ma za bardzo co dekomponować. Wykręciłem jeszcze moduł kamerki, która okazuje się, że mogłaby mieć korekcję ostrości, gdyby tylko gwint nie był zaklejony. Symbole modułu, mikrokontrolera oraz pamięci flash macie teraz na ekranie. Niestety nie znalazłem w sieci za wiele na ich temat, ale elementy te naprowadziły mnie na dyskusję o kamerce innej marki, która ma opinię pokrywającą się z moją. Przypadek? Praktycznie większość części jest w technologii S M D, także tym razem nie zobaczymy rozlutownicy w akcji, a co najwyżej odpalę mój hardkorowy hot air. Także czas na rozwałkę! W ostatniej chwili użyłem lutownicy do rozlutowania rezonatorów kwarcowych i innych dyndających fragmentów. Dalej szło nad wyraz dobrze. Czyżby elektronika była lutowana lutem ołowiowym? No i zdekomponowałem przykładowe elementy, które nie wiem, czy kiedykolwiek do czegoś wykorzystam, a są to akumulator z gniazdem, dwa rezonatory kwarcowe, tranzystor, kilka układów scalonych, w tym mikrokontroler, pamięć flash, regulatory i inne, prawdopodobnie dwie diody, kilka kondensatorów z dielektrykiem stałym, mikrofon, dławik, dwa mikroprzyciski, gniazda złączy do wyświetlacza i do kamerki, gniazdo do karty microSD, gniazdo micro U S B oraz micro H D M I, głośniczek, moduł wyświetlacza oraz moduł kamerki. Jednak nie mogłem się powstrzymać, aby zobaczyć, co faktycznie jest w module kamerki. Trochę siły, sposobu i klej puścił, odsłaniając nam taki malutki przetworniczek. Czy coś takiego może filmować w standardzie siedemset dwadzieścia p?
Także to była dekompozycja kamerki sportowej marki Manta M M dwa dziewięć dziewięć, która jak widać jest nie tylko potwierdzeniem powiedzenia co tanio to drogo, ale też przykładem jawnego robienia w balona klientów. Uważajcie na tego typu sprzęty, trzymajcie się, ho!